Mały śpioszek. I pszczołę trzyma, żeby mu nikt nie ukradł. Coś tam się śni Alanowi. Co tam ci się śni? Jakieś koszmary. Okropne koszmary. No chyba będzie bąk. O. Otworzyło się oko jedno. Drugie. Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry. Wstajemy. Jaki piękny dzień jest. No jeden uśmieszek poproszę. No jeden uśmieszek poproszę. O, teraz się przeciąga. Ale jeden uśmieszek, no.
Do góry, do góry.
Oj, straszny, straszny. Nie chcę się śmiać. No już, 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 już. No już, już, już. No masz smoka. Masz, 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 masz. No, zaraz będzie jedzonko. Zaraz będzie jedzonko. Ale się chłopiec śmieje pięknie. Oszukiwałeś z tym smokiem, co? Oszukiwał chłopiec z tym smokiem. Kto to mnie oszukiwał? Kto mnie oszukiwał? Kto mnie oszukiwał? Wcale smoka nie chciałaś, oszuście mały. Mały oszuście ty. Mały oszuście. Mały oszuście. No wstawaj już. Wstawaj już. Kto się tak śmieje? Kto się tak pięknie śmieje? Kto się tak pięknie śmieje? No jeszcze raz. No super. Super, pięknie. A gdzie masz jojo? Gdzie masz jojo? Gdzie masz jojo? Nie pamiętasz? Nie pamiętasz, gdzie masz?
No już nie będziemy męczyć. No jeszcze pomęczymy, no. <laughs> No jeszcze jeden. No jeszcze jeden. Nigdy za dużo. Nigdy za dużo tych uśmieszków ładnych. Tych uśmieszków ładnych. A gdzie jest jojo? A gdzie jest jojo? No zaraz będzie jedzonko. No zaraz będzie. Zaraz będzie jedzonko. Zaraz będzie jedzonko.